Cześć kochani, ja jestem Kinga, lat mam dwadzieścia trzy, jestem studentką medycyny na piątym roku. No w dzisiejszych czasach trochę niebezpiecznie jest się przyznawać do tak wykonywanego zawodu. Jestem członkiem wspólnoty Ezechiasz od siedmiu lat, aktualnie jestem też animatorką na grupie młodzieżowej. I dzisiaj chciałabym Was zaprosić do nowej wielkopostnej serii, którą zaplanowaliśmy, a będzie ona o kobietach. Skąd taki pomysł w ogóle? Myślę, że w większości z nas zrodził się on już dawno w głowach, dawno zrodziło się to pragnienie, aby o tych kobietach coś się na naszej wspólnocie pojawiło. Dlatego, że każda z nas myślę, że przeżywa podobne problemy, ma problemy ze swoją kobiecością, z tym, jak ją przeżywać, co to znaczy, że jestem kobietą, dlaczego jestem kobietą, dlaczego nie mężczyzną, dlaczego to super jest być kobietą, o wiele fajniej niż być facetem. I też o tym będziemy chciały do Was mówić. Mówić będę nie tylko ja, pocieszę tych, którzy nie lubią mnie słuchać, mówić też będą inne dziewczyny. Będzie się to odbywało w formie podcastów, audio wrzucanych na fanpage Dzieci Króla, raz, dwa razy w tygodniu, to jeszcze zobaczymy. To też zachęcam do słuchania tego, jak my się dzielimy naszymi przeżyciami, naszymi, z naszym słowem z Wami, jak dzielimy się naszymi historiami, tym, jak my się odnalazłyśmy w historiach kobiet z Pisma Świętego, różnych, dlatego że będą kobiety ze Starego Testamentu, z Nowego Testamentu, także myślę, że każda z Was znajdzie coś dla siebie. No i zobaczymy, jak to będzie nam wychodziło. Ze swojej strony proszę Was na pewno o modlitwę, dlatego że dla niektórych z nas jest to nowe doświadczenie, jest to trudne doświadczenie, dlatego będziemy bardzo wdzięczne za modlitwę w naszej intencji i w intencji całej tej serii. No i to by chyba było na tyle. Zachęcam do oglądania. Dzięki. Pa!